W Genewie mogliśmy podziwiać jeden z najdroższych samochodów świata. Tak wyglądał kiedyś. Oto model Maybacha z lat trzydziestych w wersji Zeppelin. A tak prezentuje się dziś. Czym różni się od zwykłej, ultraluksusowej wersji? Ano tym, że jest jeszcze bardziej luksusowy i ekskluzywny, a kosztuje od czterystu sześciu tysięcy euro. Wewnątrz znajdują się najbardziej wyszukane materiały. Beżowa i czarna skóra noszą nazwy California Beige i Black Taiga. Podróżujący na tylnej kanapie mają pod ręką stylowe szampanówki. Za cztery tysiące euro można zamówić specjalny rozpylacz zapachów umieszczony tuż przed pasażerami. Do wyboru są dwa zapachy lub każdy, który zażyczy sobie klient. Z zewnątrz Zeppelina rozpoznamy po dwubarwnym nadwoziu. Kolory Rocky Mountains i Taiga Black mogą oczywiście być zastąpione takimi, jakich zażyczy sobie klient zamawiający to auto. Felgi o rozmiarze dwudziestu cali mają odcień przydymionego chromu. Przyciemniane są także lampy. Podwójne wydechy dodatkowo podzielono na pół. Emblematy Maybach są z napisem Zeppelin. Pod maską pojazdu pracuje sześciolitrowy silnik V dwanaście z podwójnym doładowaniem o mocy sześciuset czterdziestu koni mechanicznych i momencie obrotowym sięgającym tysiąca newtonometrów. Co ważniejsze, jest on dostępny w przedziale od dwóch do czterech tysięcy obrotów na minutę. To wystarczy, by ważące dwie tony siedemset kilogramów monstrum osiągnęło sto kilometrów na godzinę w cztery i dziewięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna wersji Zeppelin pięćdziesiąt siedem wynosi dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, a średnie zużycie paliwa to szesnaście i pół litra. Zeppelin występuje w dwóch wersjach, krótszej pięćdziesiąt siedem i dłuższej sześćdziesiąt dwa. Jeśli ktoś ma na nie ochotę, musi się spieszyć, bo powstanie tych aut tylko sto sztuk.